Czarsonus dziś z Hakagentem robimy wyścig na elytrach. Kto pierwszy stąd? Do takiego boniacza z FNAFa, co tam jest. Tylko go nie widać, bo na Aternosie jest taki gówniany render distance. Kto pierwszy doleci, to wygrywa całe nic. Dobra, weź się ustaw tu na krawędzi. Trzy. A poczekaj, nie, jeszcze sobie. Dobra, trzy, dwa, jeden. Jest! Jest! Jestem! O fuck. Elo. Coś, coś, coś mi się stało. Ale jestem tu! Jestem. Tak się śmiesznie trzymam, jakby on chciał mnie pożreć. Patrzcie to. Ale wygrałem! Całe nic. Nic nie wygrałem, ale wygrałem. To się liczy. Ty, to trochę dziwnie wy... <laughs> Dobra, no to co? No chyba spróbuję się z tego wydostać. O cholera.
Tylko
O kurde! Dobra, no to co wam mogę powiedzieć?
E B D.